Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani uczniowie klas pierwszych, drugich i trzecich naszej szkoły podstawowej numer 4 w Krakowie. Witamy Was serdecznie. Jak spojrzycie tutaj dookoła, znajdujemy się w pewnej kaplicy. I nie jest to kaplica, ani kościół, ani kolegiata Świętej Anny, gdzie pewnie bylibyśmy właśnie teraz, przeżywając nasze wielkopostne rekolekcje. Chciałbym Wam przedstawić siostrę, która stoi obok mnie. To siostra Teresa Pawlak, Albertynka, która będzie prowadziła dla nas te rekolekcje wielkopostne. Trochę jest jej przykro, że nie możemy spotkać się na żywo i w naszej kolegiacie Świętej Anny, ale postanowiłem, że odwiedzimy ją w miejscu, w którym na co dzień posługuje. Jesteśmy, siostro, w której części Krakowa?
Jesteśmy na Woli Duchackiej, bliżej Bonarki, jakby ktoś nie wiedział, gdzie to jest.
A co tutaj właściwie się znajduje?
Tutaj jest taki specjalny dom, który się nazywa Przytulisko Świętego Brata Alberta dla bezdomnych kobiet. Czyli tak mówiąc prosto, jest to miejsce, gdzie przytulamy te panie, które w swoim życiu nie mają gdzie pójść.
Kochane dzieci, zapraszamy Was zatem na rekolekcje wielkopostne, które siostra zatytułowała
Miłość ma kształt chleba.
Sam jestem ciekaw. Zapraszam Was.
Szczęść Boże, dzień dobry, witam Was w kuchni brata Alberta. Rekolekcje to jest taki czas, kiedy lekcje są trochę inne niż zwykle. I to jest taki czas, kiedy możemy zatrzymać się nad tym, co jest dla nas ważne, z czym się spotykamy na co dzień, a może się nad tym nie zastanawiamy. Ja Was dzisiaj chciałam zaprosić do takiej przygody ze świętym bratem Albertem. Święty brat Albert to był taki święty, który mówił o tym, że trzeba być dobrym jak chleb. I o tym chlebie będzie przez kilka najbliższych minut, a może i dłużej. Brat Albert to jest taki mój idol trochę, dlatego o nim będzie. I jest często przedstawiany z chlebem i tutaj w tej torebce swojej również ma chleb. I co to znaczy być dobrym? To jest pytanie, z którym się pewnie nie jeden z nas spotyka, zastanawia się, a w ogóle co to znaczy być dobrym jak chleb, to już jest nie do pomyślenia. Dlatego, żeby to tak łatwo wytłumaczyć, mamy pewne eksponaty, które nam pomogą. Bo nasze życie ma być dobre jak chleb, ale tak jak chleb składa się z wielu rzeczy. Jeżeli sobie ściągniemy na przykład przepis na chleb z internetu, to dobrze wiemy, że żeby powstał chleb, potrzebne są 4 składniki. To jest mąka, woda, sól i drożdże. Musi być odpowiednia proporcja, odpowiednia ilość. Jak to można przełożyć na nasze życie, na to, żeby powstało dobre życie, żeby to nasze życie się super upiekło? Pierwszy taki składnik, z którego składa się chleb i z którego składa się nasze życie, to jest mąka. Jak widzicie, tutaj mam wiele rodzajów mąki, bo mamy mąkę, która jest razowa, typowo na chleb, ale mamy też mąkę, która jest kukurydziana i ona jest żółta. Mamy też mąkę, która jest żytnia i też jest biała, może się wysypie. I nie reklamujemy tutaj żadnych firm, które produkują mąkę, ale tej mąki w chlebie jest najwięcej. Jak to przenieść do naszego życia? Nasze życie, zwykłe życie składa się z bardzo prostych rzeczy, czyli rano wstajemy, idziemy do szkoły, a najpierw myjemy zęby, potem może jemy śniadanie, może nie, idziemy do szkoły, uczymy się, no może nie wszyscy, ale przynajmniej jakoś tam się staramy. Wracamy ze szkoły, jemy obiad, nie wiem, co robicie jeszcze w wolnych chwilach, bawicie się, odrabiacie lekcje, starsi chodzą do pracy i takich zwykłych, szarych, białych, takich mącznych rzeczy w naszym życiu jest bardzo dużo. I to jest pierwszy składnik, z którego powstaje nasze życie, z takich zwykłych, prostych, banalnych może nawet spraw. Pomyślcie dzisiaj, czego w waszym życiu jest najwięcej. Co robicie i do czego wkładacie serce. Zobaczcie, że nam się tak wydaje, że wszystko jest takie oczywiste, że rano wstaniemy, że będziemy się dobrze czuć, że pójdziemy do szkoły, że spotkamy naszych kolegów. Nam się wydaje takie zwyczajne, proste, tak musi być. Ale może czasem się okazać, że tej mąki zabraknie, że kogoś zabraknie, że nie wszystko jest tak, jak miało być, że nas zacznie boleć ząb, no i wtedy już nie jest tak fajnie, jak miało być. Pomyślcie sobie dzisiaj, co jest taką mąką w waszym życiu? Na czym tego czasu spędzacie najwięcej? Czego najwięcej jest w waszym życiu? To jest taka mąka i z tego składa się nasze życie. I gdyby tej mąki nie było, to nasze życie nie mogłoby stać się chlebem. Więc to, co jest wszystko, co jest zwykłe, proste, takie może nawet przesypujące się przez palce, jest bardzo ważne. Ale z samej mąki chleb nie powstanie. Jest jeszcze druga rzeczywistość, która jest bardzo ważna, żeby chleb powstał. To jest woda. I to nie chodzi o to, żeby wszystko teraz zalać wodą, bo wody muszą być odpowiednie proporcje. Gdy mamy tutaj mąkę i wlejemy troszkę wody, to powolutku może się nam robić ciasto. Co to jest ta woda w naszym życiu? To są takie wszystkie niezwyczajne wydarzenia. To będą urodziny, to będzie wyjście do kina, jeśli kino jest otwarte, To będą jakieś wyjazdy, to będą wakacje, to będzie świetna zabawa, to może będzie gra w gry na komputerze albo na komórce, ale zobaczcie, tej wody musi być odpowiednia ilość. Nie może być za dużo. Nie może być takich nadzwyczajności więcej niż zwykłego życia. Czyli żeby się nie stało z tej mąki błoto. Więc pomyślcie sobie znowu dzisiaj, to jest takie zadanie rekolekcyjne właśnie na dzisiaj, co jest takie niezwyczajne w waszym życiu, co jest taką wodą w waszym życiu, które wydarzenia pamiętacie bardzo dobrze i które są dla was ważne, bo bez nich życie byłoby takie bardzo szare i sypkie. Kiedy wrócimy do świętego brata Alberta, to był też zwykły chłopak, który chodził do szkoły, uczył się, właśnie nie tylko chodził do szkoły, ale uczył się, który odrabiał lekcje, sprzątał swój pokój, wynosił śmieci, ale również miał przyjaciół, lubił rysować i malować, więc na tym też spędzał czas. Odwiedzał swoich znajomych, spotykał się z nimi i tak powolutku jakby jego życie się kształtowało i stawało się chlebem. I tak się może również dziać w naszym życiu. Więc zadanie pierwszego dnia, co jest mąką i co jest wodą w Twoim życiu. I zobacz, czy tego jest odpowiednio proporcjonalnie, żeby z tej mąki i wody powstał chleb, a nie błoto. Zastanawiamy się nad tym, co znaczy być dobrym jak chleb i nad tym, jak to jest, że miłość ma kształt chleba. Święty brat Albert kiedyś powiedział kilka ważnych słów o dobroci chleba i chcę, żebyśmy się nauczyli ich śpiewać, więc możecie ze mną, możecie po mnie powtarzać. Słowa są bardzo proste. Trzeba być dobrym, trzeba być dobrym jak chleb. Trzeba być dobrym, dobrym, trzeba być dobrym jak chleb. Trzeba być dobrym, dobrym, trzeba być dobrym jak chleb. Pan Syna dał wszystko, co miał. Dawajmy siebie samych, ciało i krew na pokarm nam dał. Dawajmy siebie samych. Trzeba być dobrym, dobrym, trzeba być dobrym jak chleb. Trzeba być dobrym, dobrym, trzeba być dobrym Jak chleb. Tylko ten jest chlebem, kto chce być chlebem. Dawajmy siebie samych. Skąpy jest ten, kto nie jest jak on. Dawajmy siebie samych. Trzeba być dobrym, dobrym, trzeba być dobrym jak chleb. Trzeba być dobrym, dobrym, trzeba być dobrym jak chleb.